God of War zawsze było dla mnie serią unikalną, bo jak się nad tym zastanowię, to była właśnie jedna z pierwszych serii, dzięki której zainteresowałem się grami na szerszą skalę. I choć ogrywałem te gry już tak wiele razy, że obecnie odrobinkę mi się przejadły, nie zmienia to faktu, iż wciąż darzę tą serię ogromnym szacunkiem. Niemniej, nawet ja zauważyłem, że wszystkie części wydane po God of War trzy były przeciętne, nie były tragicznie złe, ale było widać, że formuła tej serii powolutku zaczęła przynudzać, zwłaszcza pod względem fabularnym. Widać, że te gry były robione troszeczkę na siłę. Zatem pozostało tylko jedno wyjście – zrobić reboot. I takim rebootem w teorii jest najnowsza część tego cyklu. W teorii, bo tak naprawdę wciąż jest to kontynuacja, gdyż gra często odnosi się do tego, co było kiedyś. Ale mimo to pod wieloma względami jest to nowy start i nadanie zupełnie nowego kierunku. Nie ma sensu zaprzeczać, że najnowszy God of War był ogromnym sukcesem i jedną z najlepiej ocenianych gier ostatnich lat. Świat graczy niemalże oszalał na punkcie nowych przygód Kratosa. Wszyscy bardzo szybko obwieścili ją jako jedną z najlepszych gier ostatnich lat, jeśli nie w ogóle. Jednakże moje pierwsze wrażenia były dość mieszane. Związane było to z totalnie nowym podejściem do rozgrywki, do czego jeszcze wrócę. Szczerze przyznam, że za pierwszym razem nie grało mi się źle, ale czegoś mi tutaj brakowało. Miałem spore trudności w wczucie się w tą historię. Nie wiem czemu, ale jakoś nie byłem przekonany do tego nowego podejścia. Ktoś powie, hej, chciałeś zmian? No to masz, czemu narzekasz? Okej, wiem, ja też chciałem, aby ta część wprowadziła jakieś zmiany. Ale wydaje mi się, że nie o takie zmiany mi chodziło. Ale jakiś czas później postanowiłem zagrać w tą grę jeszcze raz. I wiecie co? Moje drugie podejście było znacznie lepsze. I teraz zgodzę się, że jest to bardzo dobra gra. I wiele rzeczy, które mi przeszkadzało poprzednio, wciąż troszeczkę mi przeszkadza, ale nie aż tak bardzo jak poprzednio. Krótko mówiąc, sądzę, że nowy God of War jest grą wartą zagrania. Słyszycie? To jest dobra gra, okej? Naprawdę, uwierzcie mi. Ale... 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 Jest jedno określenie stosowane wobec tej gry, które strasznie mnie wkurza i z którym nie mogę się zgodzić. Otóż nowy God of War często jest określany mianem The Pinnacle of Gaming, co można luźno tłumaczyć na szczyt możliwości współczesnych gier. Eee... Nie?
Znaczy, mówię, to jest świetna gra, ale szczyt możliwości? No przykro mi, ale ja się z tym nie zgodzę, bo dla mnie nowy God of War to dobra gra, ale nic więcej. Nie widzę w nim nic szczególnego, co mogłoby mieć wpływ na rynek. No dobrze, starczy tych podchodów. Pozwólcie, że wytłumaczę wam, czemu moim zdaniem God of War z dwa tysiące osiemnastego roku nie zasługuje na miano szczytu możliwości gier. Żebyście nie uznali tego za jakiś hejterski materiał, pozwólcie, że powiem wam, co nowy God of War robi naprawdę dobrze. Przede wszystkim fabuła. Może nie sam jej szkielet, bo ten jest dość prosty. Ot, żona nam zmarła i trzeba rozsypać jej prochy, a przy okazji wplątujemy się w misję ratowania świata i takie tam. Ale to, co jest największym highlightem tej historii, to relacja Kratosa z jego synem Atreusem, który jednocześnie lekko obawia się naszego wojownika, no całkiem słusznie, a z drugiej strony bardzo chce mu zaimponować. To właśnie ich relacja jest głównym paliwem napędowym całej fabuły. Tym bardziej, że sam Kratos jest tu jeszcze bardziej zniuansowaną postacią niż wcześniej. Niby wciąż jest tym samym brutalnym wojownikiem, ale widać, że teraz mocno się hamuje. I choć wprost się do tego nie przyzna, bardzo zależy mu na bezpieczeństwu jego syna. No bo jakoś gówniarza trzeba na ludzi wychować, prawda? Cała historia tym razem ma bardzo przyziemny ton. Więc jeśli liczyliście na jeszcze więcej epickich batalii z poprzednich części, to musicie się obejść ze smakiem. No i grafika jest absolutnie świetna. To chyba pierwsza gra, w której autentycznie zatrzymałem się, aby popodziwiać świetnie zrobione ślady na śniegu pozostawione przez naszych bohaterów. W tym aspekcie gra robi naprawdę świetną robotę. Jeżeli zaś chodzi o rozgrywkę, cóż, tutaj zaczynają się moje problemy. Powiedzieć, że nowy God of War wprowadza zmiany, to jakby nic nie powiedzieć. On kompletnie zmienia całą formułę rozgrywki. Dostajemy tu system rozwijania broni, otwarty świat pełen różnych questów i znajdziek, zupełnie nowy system walki i takie tam. To wszystko sprawia, że nowa część cyklu jest zupełnie nowym doświadczeniem. I zazwyczaj uznałbym to za plus. I w tym przypadku niby wciąż uznaję, bo w swoich własnych ramach ta gra całkiem nieźle korzysta z tych wszystkich elementów. Ale sądzę, że właśnie dlatego nie mogę ją nazwać szczytem możliwości gier. Bo jak się nad tym zastanowisz, to wszystkie te nowe mechaniki zostały zaczerpnięte z innych gier. Przykładowo, motyw relacji rodzica z dzieckiem był już eksplorowany w takich grach jak The Last of Us. Zresztą sam sposób przedstawienia historii jest łudząco podobny. System walki to kolejna wariacja na temat walki z Dark Souls.
Elementy R P G są w co drugiej dzisiejszej grze, tak samo jak otwarty świat, który też jest implementowany w co drugiej grze. Krótko mówiąc, to wszystko już było, to wszystko już widzieliśmy. I co gorsza, God of War dwa tysiące osiemnaście daje bardzo niewiele od siebie. I do tej pory jest to moim największym zarzutem. Nie dość, że wyrzuca on praktycznie wszystkie ikoniczne elementy z poprzednich części, to jeszcze nie daje od siebie praktycznie nic w zamian. Żadnego elementu, który wyróżniałby go na tle konkurencji. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że gra musi być koniecznie oryginalna, żeby była dobra. Takie tytuły jak Assassin's Creed Odyssey czy najnowszy Spider-Man też nie są ostoją oryginalności. Ale w ich przypadku nikt nie mówi, że są to wiekopomne arcydzieła zmieniające rynek. Są też takie gry jak Middle-earth Shadow of Mordor. Gra, która na pierwszy rzut oka też wygląda na sklejkę rozwiązań z innych gier. Ale jednocześnie dodaje ona system Nemesis. Coś, co wyróżnia ją na tle konkurencji. Najnowszy God of War czegoś takiego po prostu nie ma, przez co jest on trochę potworkiem Frankensteina, który ma problem z własną tożsamością. Dziwi mnie też to, że ta gra tak oszczędnie korzysta z nordyckiej mitologii. Jeżeli liczyliście na epicki pojedynek z takimi bogami jak Thor czy Odyn, to mocno się rozczarujecie, bo niczego takiego tutaj nie uświadczycie. Jest to wytłumaczone przyziemnym klimatem historii, ale to był jeden ze znaków rozpoznawczych serii. Zresztą wszystkie ikoniczne dla tej serii elementy, jak epickie walki z przeciwnikami wielkości wieżowca, czy walka z całym panteonem bogów, zostały tutaj wycięte. I ja rozumiem, nowe podejście, nowy kierunek, okej, spoko. Ale często mam problem, kiedy kolejna odsłona jakiejś serii wyrzuca za okno wszystko to, co sprawiło, że kogokolwiek ona obchodziła i nie daje nic w zamian od siebie. Gdyby to był stuprocentowy restart, może nie miałbym tego problemu. Ale nie, to wciąż jest kontynuacja, więc szkoda, że z wielu tych elementów zrezygnowano. Właściwie sądzę, że byłoby lepiej, gdyby bohaterem tej historii był ktoś inny niż Kratos. Sądzę, że wtedy zmiana formuły byłaby jeszcze bardziej uzasadniona. Ale wtedy prawdopodobnie nie zobaczylibyśmy tej nowej wersji Kratosa, więc chyba jest dobrze tak jak jest. Reasumując, po raz kolejny przypominam, że God of War dwa tysiące osiemnaście to gra bardzo, bardzo dobra. Ale nazywanie jej kolejnym krokiem w rozwoju branży jest moim zdaniem mocno przesadzone. Bo kiedy patrzę na takie gry jak Iconoclasts, które pokazuje, że nie potrzeba wielkiego budżetu, aby opowiedzieć angażującą historię, albo Nier Automata, które mistrzowsko bawi się łamaniem czwartej ściany, zarówno pod względem fabularnym, jak i gameplayowym, albo What Remains of Edith Finch, która pokazuje nowe sposoby przedstawienia narracji, Najwięcej pochwały dostaje gra, która owszem, robi wiele rzeczy dobrze, ale nie na tyle dobrze, żeby uznać to za rewolucję. No bo jeżeli korzystanie z ówczesnych trendów jest uznawane za rozwój, to nie wiem, czy jest to dobry znak. Okej, krótka piłka. Warto zagrać w God of War dwa tysiące osiemnaście, ale w takim razie wyrzućcie z pamięci wszystkie poprzednie części, bo to jest zupełnie nowe doświadczenie. A z mojej strony to by było na tyle. Dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie, czy może jednak macie inne zdanie na temat tej gry. Komentarze należą do was. No więc do następnego razu, trzymajcie się, cześć.